Nagrywam. Dawaj, Pablord.
A w mordę jeża.
Już mogę?
No.
Dobra.
Dawaj.
Jestem i mam moje bronie.
Zamknij się!
Siemka, ko Siemka kolego, słuchaj, opowiem ci śmieszny dowcip. Idzie sobie świnka i facet, nagle świnka mówi, napiłabym się wody. Facet na to, to idź do mamy. Świnka, ja nie mam mamy, ja się znalazłam.
<laughs> Dawaj, dawaj, bo nie wyszedł.
Kolego, widzę, że jesteś... Zamknij się. Wi- Widzę, że, kolego, że jesteś bardzo odporny.
Ej, to on powiedział?
Nie wiem.
No ciśnij go dalej.
Słuchaj kolego, powiem ci nowy dowcip. Yy, jak to było? Pewnego dnia rodzina postanowiła iść na spacer w góry. Nagle zerwał się silny wiatr i umarli.
Teraz ja, teraz ja, uwaga. Teraz ja, szczebel, okej?
Daj spokój, on ci nawet nie słyszy, ten gościu, nie?